Witam Cię bardzo serdecznie. Ta dzisiejsza medytacja jest dla osoby, która zmaga się od dłuższego czasu z trudnymi emocjami. Ta medytacja pomoże Ci dotrzeć do tych części Ciebie, które od dawna już dają o sobie znać, właśnie poprzez te trudne emocje. Zatem znajdź dla siebie wygodną, komfortową pozycję i zamknij oczy. Zacznij od głębokiego wdechu i zrób spokojny wydech. Jeszcze raz weź głęboki wdech i zatrzymaj powietrze na parę sekund. I zrób długi, przyjemny wydech. I jeszcze raz weź głęboki wdech i zatrzymaj powietrze na parę sekund. I zrób długi, bardzo powolny wydech. Teraz poproszę Cię o zaciśnięcie wszystkich swoich mięśni. Mięśnie dłoni, pleców, twarzy, biodra, uda, łydki, brzuch, pośladki. Napnij całe ciało na parę sekund. I wytrzymaj w tym napięciu jeszcze chwilę, jeszcze chwilkę i puść. Poczuj, jak pojawia się zupełna relaksacja. Pojawia się przyjemne uczucie komfortu. Pozwól swojemu ciału osadzić się w tym głębokim poczuciu komfortu. Przenieś teraz swoją uwagę na swoje zamknięte powieki. Poczuj, jak stają się przyjemnie ciężkie, bardzo ciężkie. Tak bardzo ciężkie, że masz wrażenie, jakby twoja górna powieka sklejała się z dolną.
I pozwól sobie na tą ciężkość powiek. Pozwól sobie na to głębokie, przyjemne doznanie płynące z ciężkości powiek. Zauważ, że każdy mikromięsień dookoła Twoich oczu również puszcza napięcie, również rozluźnia się. I wiesz, że możesz zrelaksować swoje powieki do tego stopnia, że przestaną działać. Po prostu je wyłącz. I kiedy to zrobisz, to pamiętaj, że zawsze możesz sprawdzić, czy rzeczywiście Twoje powieki zostały tak głęboko rozluźnione, że aż wyłączone. I możesz to sprawdzić poprzez delikatne otwarcie oczu. Natomiast może się okazać, że jest Ci tak przyjemnie błogo, że nie chcesz już tego sprawdzać. Jeżeli sprawdziłeś, sprawdziłaś, to zamknij z powrotem swoje bardzo ciężkie powieki. Bardzo dobrze Tobie idzie, nie oceniaj siebie, nie doszukuj. Wszystko jest tak, jak być powinno. I to uczucie, które uzyskałaś, uzyskałeś w swoich powiekach, oznacza, że osiągasz stan pełnego rozluźnienia. I ten stan pełnego rozluźnienia wyobraź sobie teraz, że przenosisz na czubek swojej głowy i rozprowadzasz to uczucie po całym swoim ciele, od czubka głowy po koniec palców stóp. Pozwól sobie na to, aby poczuć, jak to głębokie uczucie pełnego rozluźnienia otula już całe Twoje ciało. I teraz, kiedy zacznę odliczać od 5 do 1 i kiedy powiem cyfrę 1, to przeniesiesz się do tej sytuacji, do tego momentu, kiedy odczułaś, odczułeś te trudne emocje. Zlokalizuj je w swoim ciele i odczuj je tak, jak za pierwszym razem.
Zatem 5. Zostaw za sobą wszelkie ograniczające przekonania. 4. Zostaw za sobą wszelkie blokady i opór. 3. Z lekkością i łatwością przenosisz się do tego doświadczenia, w którym odczułeś, odczułaś bardzo trudne emocje. 2. Pozwól sobie, aby to przyszło do ciebie w naturalny sposób. I 1. Jesteś tam. Oddychaj głęboko, swobodnie, poczuj te emocje, możesz je nazwać, gdzie one są w twoim ciele. Może widzisz dokładnie tą sytuację, która jest dla ciebie trudna. Przywołaj zatem te doświadczenie, to wspomnienie i poczuj ponownie te emocje. I to, co teraz jest kluczowe. Skup się na tym odczuciu w swoim ciele i oddychaj z miłością do tego miejsca. Emocja to informacja, to energia zapisana w twoim ciele. I kiedy teraz do niej oddychasz, to pozwalasz jej rozpuścić się w tobie w naturalny i odpowiedni sposób. Zatem oddychaj do emocji, jeżeli chcesz ją nazwać. Jest to na przykład złość, to powiedz do siebie po cichutku w umyśle bądź na głos. Pozwalam tej złości przepłynąć przez moje ciało. I z każdą kolejną inną emocją możesz zrobić identycznie. Pozwalam wstydowi przepłynąć przez moje ciało. I zauważ, jak z każdym kolejnym oddechem, zauważ to, że twoje ciało odpuszcza. Oddychaj cały czas swobodnie do tej emocji, do ciała, z miłością, z wdzięcznością. Jeżeli czujesz głębokie wzruszenie, pozwól sobie na to. Twoje ciało, zobacz, jak w naturalny sposób uwalnia się od tego, uwalnia się od trudnych emocji i rozpuszcza prawdopodobnie tą traumę.
Natomiast nie musi być to trauma, może być to trudne doświadczenie, więc pozwól sobie głębokim, pełnym miłości, wdzięczności wdechem i wydechem do tego miejsca w ciele, gdzie czujesz tą emocję. Pozwól rozpuścić się jej w swoim czasie, powoli. Jeżeli tylko chcesz. Możesz sobie zwizualizować, jak otulasz tą część ciebie z tamtego doświadczenia wspomnienia. Ty z dzisiaj, jak otulasz siebie w tamtym doświadczeniu. Dajesz sobie wsparcie, miłość, zrozumienie i akceptację. Oddychaj bardzo swobodnie, powoli. Kiedy będziesz wiedzieć, że ta trudna emocja, to doświadczenie, wspomnienie rozpuściło się, przyjdzie do ciebie głębokie uczucie ulgi. Poczujesz, jakby ciężar z twojego ciała ulotnił się. I oddychaj swobodnie. I zanim zaczniesz wynurzać się z tego przyjemnego stanu, zanim wrócisz do tu i teraz, to pozwól, że policzę od 3 do 1. I pamiętaj, że wracaj do tej medytacji zawsze, kiedy poczujesz taką potrzebę, aby popracować nad trudnymi emocjami. 3. Wszystko, co dzisiaj tutaj zaszło, zapisuje się w tobie na najgłębszym poziomie, bo w samej podświadomości. Emocje, które zostały tu rozpuszczone, nie wracają już do ciebie. 2. Twoje ciało wraca do pełnej sprawności, gotowe do działania, a ty czujesz się zregenerowany, zregenerowana jak po głębokim śnie. I kiedy powiem ostatnią cyfrę, poczujesz ulgę i otworzysz oczy. 1. Możesz otworzyć oczy.